Oczku.
Słyszysz to?
Siema widzowie, jestem e, razem z Miłoszem
Cześć, cześć.
i z Juleczkiem.
Siemka.
Jesteśmy dzisiaj pod opuszczoną, opuszczoną rzeźnią. No także co, tyle słowem wstępu. Zapraszamy.
Pierwszy budynek.
Zapraszam w sumie. No to co mówiliśmy, że to jest pierwszy, bo to jest przystanek taki autobusowy, bardziej to wygląda. No nie wygląda ci to jak przystanek autobusowy?
Według mnie to jest po prostu miejsce, wiesz, kontrola przejazdu.
A no tak, bo w sumie to była, że... Dobra, nevermind, idziemy. No tak, bo tu się wjeżdżało. I tutaj wszystko się zaczyna. Już powoli widzowie widać. W sumie mogła być, no w sumie tak. W sumie real, real shit. No to co? Idziemy. Ten pierwszy. Kompleks budynków rzeźni. Z informacji, które znalazłem, to ten, ta rzeźnia cała funkcjonowała już jakby na początku lat dziewięćdziesiątych. Także tak. Raczej tu nic nie będzie, to są bardziej ruiny, aniż, niżeli yy, jakiś opuszczony, bardziej ruiny tego wszystkiego. <clears throat> Dach zawalony. Niesamowite. No, tak jak mówiłem, ruiny. Idziemy dalej.
Tak.
Tak. Po zamknięciu tej rzeźni miały być tutaj hodowane konie. I tamten budynek, tam są chyba takie ym, jakby zagrody dla koni. No po prostu dla krów w sumie też by mogły być. W sumie krowy też mają tak wysoko mm, szyję i głowę, żeby móc jeść w taki sposób. Ale do tego dojdziemy tam, do tamtego budynku. Jeszcze wam pokażę. Nie wiem tutaj po co chodzimy, tu jest w sumie nic praktycznie.
Zobacz, dach fajny, zawalony już.
No.
Przemoknięty bardzo, deski.
Tak. No i wszystko się pozarywało.
No.
Dzisiaj też widzowie jest taka pogoda, wcześniej padało, ale teraz jest tak, yy, no mokro wszędzie, nie? I też będą nas schizowały krop, dźwięki kropli deszczu, bo będą robił taki dźwięk, wiecie, jakby ktoś chodził.
Nic nie ma.
Co tu mogło być w ogóle? Nigdzie też nie mogłem znaleźć zdjęć, jak to za czasów jak to funkcjonowało.
Ech, to także, no. Aktualnie ta rzeźnia jest w posiadaniu, yy, w rękach prywatnych bardziej, no.
Chyba.
O, tam jest fajne graffiti, które też schizuje troszeczkę. Taki narysowany gość, czar, ciemny, który może straszyć. No, bajzel.
Ej, wiesz co to mógł być? To mógł być garaż.
Śmieci. No, wygląda taki garaż, ale kiedyś.
Kiedyś, no. Wygląda taki garaż, wiesz, auto sobie wjeżdża.
No, śmieci.
Ale no.
Jak tam widzę, dojdziemy też, albo w sumie opowiem, jak już tam będziemy. Czyli który to jest budynek? Ten.
Tak, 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 teraz idziemy tu.
Jak widzicie, jest, jest czarne.
Będziemy tak po skosach chodzić. Tu, tu, tu.
Widać jakby ym, ślady po paleniu się, no bo te, ten obiekt nieraz był podpalany. Nieraz też opony w środku podpalali. My nawet raz miłym byliśmy świadkiem, nie?
No.
Palących się tutaj opon.
Nie popieramy takiego zachowania, szczególnie, bo nie wiem, to są jakieś za, za przeproszeniem debile.
Dokładnie tak.
No, no co?
No tak, no. Okej. Tutaj wchodzimy pięknie, ślicznie. Yy, la, latarka, czek. Nie. Także idziemy. Tu w ogóle co tu jest? Sorry memory. Nie wiem, co tam jest. Zacznijmy od tej strony. Tutaj jakaś maszyna. Ym, nie wiem, do czego ona mogła służyć.
Bo tu była ta, tu ogólnie była ta główna, główna prze, przerobienie mięsa, wiesz.
Aha, to jakieś maszyny typowo.
Bo to jest ten budynek główny, gdzie mięso tutaj było.
Okej, a tu nie ma wejścia.
Tak?
Co to, co to tu jest? Tutaj. Gdzie tam jest wejście?
Od drugiej strony można pójść.
Tylko jest zawalone tam.
Nie, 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 nie jest zamknięte. Nie, można iść.
Czy ja to zobaczę? Moment.
Tam po lewo.
Aha, tu jest. A tu nie ma chyba nic ciekawego w środku.
No nie ma, no tutaj trzeba nie musi nawet.
Okej, no to idziemy dalej.
A na przykład po płytkach to jest wiadome, że tutaj było te mięso.
No, zobaczcie jakie płyteczki.
Właśnie.
Okej, lecimy dalej. Także jak mówiłem, no, to miejsce było podpalane, opony też były podpalane. Z takich jeszcze ciekawostek to tutaj yy, często jakby były... Ludzie przychodzą, bardziej młodzież niż... No młodzież. Przychodzi grać, strzelać się kulkami S D. S... Nie, S G.
A S G no.
Sorry, misklik, A S G. E, przychodzą jeździć też kładami, motoc-, nie motocyklami, e, crossami, tak.
To samo.
Też przychodzą na alkoholowe libacje.
Ja.
O. Teraz słuchajmy się w te krople.
Tu to jest, właśnie tu jest spalony ten, cała góra.
Tak, i teraz dzieci. No cóż, super.
Super, super. Idziemy dalej.
O kurde, tu też kropi na mnie. No i jak mówiłem, pełno graffiti. Znaczy nie mówiłem chyba, ale już mówię, pełno graffiti. Kolejne pomieszczenie.
Fajne, fajne.
Zaśmiecone i mokre przez deszcz. Tutaj wszystko, jak widać, spalone, przymaka. Tutaj kolejne pomieszczenie z takim dachem. <laughs> Okej. Zapało coś? Zapało. Kurde, kapło mi idealnie na głowę.
Super.
O, tutaj jest takie... Co mogło być? Tu są tak jakby spady. To jest coś do góry. Ja się przysięgam, nie znam. Mm, nie. Ej, tu były piece przecież.
No, dlatego właśnie tak to wygląda.
Tu są jakby kominy odprowadzające.
I tu pewnie popiół.
Tu coś się paliło.
No, tam na dole popiół się zbierało.
Tak, to się zamykało, a tu. Tu muszę patrzeć bardziej na kamerę.
Może był magazyn węgla?
Nie mam pojęcia, jak szczerze. No dobra, idziemy dalej. Tam?
No.
Super, lecimy dalej. Mogę chyba wyłączyć na razie lampę.
Tak.
Albo nie.
Właśnie. Toaleta.
Łazienki, no.
No właśnie, toaleta i tak dalej.
No, jest widać tu dziurę do odpływu. To były łazienki. O, do, do kluczy zawieszenia albo bardziej do kluczy w sumie, niczego więcej.
A nie do ręcznika, skoro to łazienka?
Myślę, że taka łazienka bardziej do sikania, a tutaj...
Tutaj ktoś mieszka.
Przestań. Koszulka wygląda szczerze jakoś jak świeża. No, a właśnie, no też tutaj lubią, lubią tutaj też ludzie bezdomni przychodzić.
No, w bardzo dobrym stanie.
No dobra, idziemy dalej. Tam? Tam, gdzie jest Kocham Tale?
Ale już byliśmy.
Aha, no to prowadź, synek. Tutaj też y, kafelki to już powyrywane, bo po prostu poniszczone. Ludzie nawaleni się nudzili, niszczyli zapewne.
No.
No i wyszliśmy z tego budynku.
Już trzecia, trzecia budowla za nami.
Tak jest. Kolejna. Pij kakao i dbaj o ciało. Dokładnie.
Super.
O, tu trzeba te graffiti wszystkie pokazać. To wam pokażę ładnie, widzowie. Okej, wpuszczasz mnie pierwszego. Dzięki.
Tak stoją. Oni wiedzą, że ja się boję takich rzeczy. Ech, tutaj też jakiś ciuch. Co?
Dzieci.
Co dzieci?
Przyjechały.
Aha.
Super.
No to musimy zatrzymać nagrywanie. Dzieci jednak sobie pojechały, się bały. No, nie dziwię się, też, też się boję. Sam bym tu w życiu nie przyszedł. Takie graffiti. Tu to jest wizja artystyczna, niby krzesło, a niby głowy. A tu on miał Dexter?
No.
Ale jestem mądry. I amongusy. I pełno śmieci. Czy to jest... Tak, to jest ta folia taka ogrzewająca, nie?
No, żeby, wiesz, zatrzymać, spowolnić ciało.
No wiem, wiem, wiem.
Zatrzymać temperaturę ciała.
O, dokładnie tak.
Dobra. Julek jednak jest mądry. Patrzcie to, to jest... Z lat... A, z nic nie zmieni z lampą, bez lampy. No dobra, idziemy dalej. Takie małe pomieszczonko. Duża pani. Spopalone te sufity, rury. Kolejne graffiti. No to jest... O, co to jest? You... Okej. To jest raj dla graficiarzy. Ciemno, bardzo mocno.
Kolejna łazienka. Łazienka.
O tak, kolejna łazienka.
Tylko spalona.
O, tylko właśnie, jak widać, spalona.
No.
Tu dużo właśnie było interwencji straży pożarnej, no ale co my poradzimy? My jesteśmy urbexerami. Urbex, nie wandalizm, pamiętajcie widzowie. Nigdy nie niszczymy budynków, do których wchodzimy. I wy też tak nie róbcie. Idziemy, zwiedzamy i wychodzimy. Tutaj jest nic.
Po co to?
To też jest fajna wizja artystyczna. To się mówiłem jej ostatnio, że e, jest jakby dziura i z tej dziury wylatują takie duchy.
No.
I tutaj jest nawet puszka od yy, sprayu, tak.
Sprayu.
Dobra, teraz zobaczcie widzowie tą wielką halę. Też cała zagracona. Pełno szkła. Uuu, tutaj jeszcze jest. Też popalone wszystko, jak widać i tu.
No.
Mokre, a tu już... A, tu, tu nawet już same odpadają kafelki. Dobra. Ty, ale oko. Ciekawe. Co jest?
Tutaj przywożono, zostawiały, przywożono.
Przywieszali tutaj.
Tak, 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 świnie i, i do góry, albo krowy i tutaj były, wiesz.
Widzą... Kurde, się przestraszyłem. Chodźcie, widzę, ze mną, ale tu jest... O nie, tu kapie wszystko.
No właśnie.
Ale zobaczcie, widzę, mogę jakieś większe światło? Tak średnio, ale pójdę tam pokazać.
Tu zobaczcie. Tu były wieszane na pewno miecha.
I później były rozkrawane i...
Tak. No dobra, to idziemy dalej. Chcę, chcę pokazać jeszcze wam. Ojo.
O.
Zobaczcie. Jaka wielka hala. To niestety jest zniszczona i popalona. Jeszcze chcę od drugiej strony wam pokazać, jak to wygląda. W ogóle mówię tak cicho i się boję, że nie będzie słychać mojego głosu. To takie graffiti z sercem i rękoma. Światło wlatuje przez dziurki. Ciekawe. Tutaj też coś było, jakaś zapewne maszyna. Dobra, idziemy dalej.
No.
Czy idziemy teraz tam, gdzie były koryta?
A tu jeszcze pokoi ominąłeś.
Aha. A w tych pokojach dosłownie nie ma nic.
Ale chodzi o graffiti.
O, tutaj jest takie, no. Co to jest? Aha, mydło. Szampon, siemajlek. Co robisz? Już mi gdzieś poszedł z... A, myślałem. Dobrze, idziemy dalej.
Dobra, to idziemy dalej.
Tak. Wychodzimy z tego i przechodzimy do przedostatniego budynku. Tutaj będzie najlepiej. Znaczy nie najlepiej, w sensie będzie pusto też. Ale idziemy tamtej strony i czuję, że zaczyna kropić. Idziemy do ostatniego budynku. E, przedostatniego, przepraszam. E, no i co miałem mówić, że jak przybywam tutaj, to czuję taką, nie wiem, aurę, taki niepokój czuję będąc tutaj, przysięgam, tak boję się.
To prawda.
Nic tu nie ma, ale się boję. Taki, tak, taka jest aura. O, właśnie o tym mówiłem, widzę, że są koryta do jedzenia.
Końce.
No i tutaj były zwierzątka. Konie albo, albo krowy. Bo świnie by tak...
Myślę, że konie, wiesz czemu?
No.
Bo krowy mają... Nie są tak wysokie.
Nie, one, one mają niżej koryto.
Właśnie, właśnie.
No my tu też widziałem, jak w filmach były też konie.
To są konie, no.
No bo właśnie sam przeczytałem, no to... Co to było?
Boom.
Okej, wolę nie wiedzieć. Ale... E... O, tutaj na przykład jest... A nie, to nie jest niżej, po prostu jest zniszczone, tak.
Zniszczone.
Ale wracając, bo tu właśnie przeczytałem, że e, jak przestała działać ta, ta rzeźnia, no to tutaj były koniki. W skrócie. Ty musisz.
Szczerze, w komentarzach zdisujcie go, bo on tutaj nie stosuje się do zasad urbexu.
Troluję. No. Przysięgam z tym człowiekiem. No i tak.
Resztki, ruiny. Um, tam widać już net trochę trawy będzie, nie będzie widać. Ale jest tam trawa już rośnie aż na dachu. Okej. Oj. No i czuję tu straszny niepokój, tak. Taką atmosferę ma to, z taką, nie wiem. Przysięgam widzowie, ja tu tylko ten urbex, filmik i szczerze nic już więcej tu nie robił. Już nie przyjdę tutaj tak, szczerze mówiąc. Czy ja wiem, czy nudno, bardziej się boję tego miejsca. O kurde, teraz takich, po takich cegłach muszę przejść. No dobra, lecimy dalej. Wchodzimy tędy czy normalną drogą?
Eee, tu znaczy tu, tu masz.
No dobra, to idziemy normalną drogą.
A tam były śmietniki, tam?
Nie. Nie. Nie no, były.
No raczej były tam świetniki. To co, wchodzimy tutaj. Do budynku, który ma... Znaczy ten też ma drugie piętro, tylko już nie ma schodów, zniszczone.
Znaczy tu też są zniszczone, tylko jest to wejście zrobione odwiedzenie.
Tu też są zniszczone, ale... Tak. Tutaj, o. Też rupieciarnia śmieci po młodzieży. Najpro... Słyszałeś?
No to dzieciak.
To na pewno słyszałeś.
No, tu dzieciak.
No dobra, no dwa jest dzieci. Eee... No i co? O, no, puszka od sprayu znowu. Nie, teraz mi się przewidziało, już mam tę schizę. Ej, tutaj może mogły być jakieś świ albo, albo krowy, świnie, bo też patrz, koryta też tu są.
To bardziej świnie niż krowy.
No. No to dobra, to już wszystko wyjaśnione, co tu było, bo ja nigdy też nie wiedziałem zaraz, co tu było. No dobra, to co, idziemy. Tutaj jest, tak jak wam mówiłem.
Konie były też na mięso.
Co? Lol?
I tak, tutaj jest takie duże wejście, albo wyjście. Nasze rowerki stoją ładnie. Kolejna koryta. Też może konie tu były. I co? I wchodzimy na drugie piętro.
To co, nagrywamy?
Schowam y, latarkę, czołówkę i wchodzimy. O, a tu jeszcze taki ten... Właśnie miałem powiedzieć o tych y, A S G. Tutaj macie puszeczkę po... po sprayu, tak.
Sprayu. Farbie sprayu, no.
I tu jest też widać pełno kulek od tych A S G. No co, no to odkładam i idziemy do góry. Wchodzę pierwszy.
Okej.
Po takich oponkach się widzę wchodzi.
Wziąłeś kamerę?
E, możesz mnie nagrywać, no bo w sumie nie wiem. O kurde! Ja nie mam jak tego inaczej nagrać.
O, to tutaj jest znowu ten, ten, ten śmieszny ziomuś, fajny.
Śmieszne.
Tu macie Julka czapkę, której nigdy nie zdejmuję.
Dobra.
Co jeszcze? Daj już telefon tutaj do
Ach.
Chodźcie, chodźcie, moi kochani widzowie. Yy, muszę to jeszcze... O kurde! Muszę nogę zahaczyć. O, i wskoczyć tu. O, jestem już do góry. O, o kurde, a mi coś... A!
Hejka.
Jesteśmy, widzowie, u góry.
No wy jesteście.
Bez Miłoszka, Miłoszek wchodzi. I tu jest też u góry, no, resztki dachu, bo nie można tego inaczej nazwać. Jakieś ciuchy tutejszych bezdomnych, którzy się tutaj kryją przed ludźmi. I tutaj też są też, Miły mówił, nowe rzeczy, bo jak wczoraj pró- próbowaliśmy nagrać, no to nie było tego na przykład, nie było tej koszulki tutaj. Patrz pod nogi, Julek, żeś nie spadł.
Wiem.
No i nie wiem właśnie. Nie wiem.
Nie skoczylibyście z tego, prawda?
Nie myśl nawet o tym, ty jesteś, Julek, nieodpowiedzialne pomysły mają.
Ej, ja.
Co?
Tak, ja miał...
Pokażę wam tutaj widoczek.
Była Fajne widoczki na cały kompleks.
Widoczek na cały kompleks rzeźni.
Tam szapka.
Tak.
Ok, tyle.
No co?
Żegnam was na tle widoczku. Słyszysz to? Cicho. Słyszysz?
Coś jedzie.
Nie, ale słyszysz. Stamtąd. Ej, dobra widzowie, yy, cicho, dobra, zmywamy się stąd. Po cichu. Ktoś tam, było słychać jakieś, jakieś kroki. Zmywamy się stąd rowerem. No i co? Yy, żegnam.
Narka, miło było wam pokazać ten... O,
Do zobaczenia.
Tak, do zobaczenia następnego odcinka.
ten...
I co? No, życie nam powiedzenia, żeśmy przeżyli. Nara.